Hejka, hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Teraz idziemy do jednego sklepu, później idziemy do drugiego sklepu, ale takiego sklepu, w którym może być prezent urodzinowy dla Lileczki. Zobaczymy.
Mhm.
Mówimy? Nie mówimy jeszcze. To będzie taka niespodzianka. Rozpadało się u nas taka pogoda, taka o właśnie, nijaka. Przyszłyśmy do Auchan i proszę bardzo, patrzymy sobie takie rzeczy rowerowe.
O, trąbka.
Zobaczcie, jakie fajne rękawiczki. Za ciężko jest mówić. Ale super. No coś musimy tu kupić. Idziemy na urodziny.
A to co to?
Dziewczynki mają urodziny, więc też trzeba im coś tu kupić.
Ochraniacze?
Ochraniacze, tak. Dobrze, że przyszłam z Lili na zakupy, bo Mija to by mnie zaraz naciągnęła na coś.
A tu ma urodziny.
Tyle tych zabawek.
No.
Jak już jesteśmy w sklepie, to proszę bardzo, przyszłam po farbę. Jak myślisz, którą ja kupuję zawsze?
Dom.
Tak? No. Proszę bardzo, proszę bardzo. Bo kupiłam sobie trochę ich, ale tatuś zaniósł gdzieś do piwnicy i nie wiem, w którym pudle są.
Poginęły? No to poginęły.
Dawaj dwie od razu. Zobacz, a te jakie fajne.
Gdzie przymierzyć?
Ja nie wiem, które lepsze. Czy takie lepsze? Czy takie lepsze?
Nie wiem, no, nie wiem, przymierz wszystkie.
Czy takie? Dobra, przymierzamy. Jest okej? Dobry rozmiar? Bo ja nie wiem, Lili, jak, jak jest rozmiarem?
No.
Dobry? Przy okazji Lili przymierza sobie kaski. Fajnie wyglądasz. Przymierzyła wcześniej ten fioletowy i również bardzo fajny. Do fioletowych. Może fioletowy kask do fioletowych rolek. Taki różowy wolisz? Fajny, super, ten są całkiem inne niż one mają, te takie dziecięce.
A ja taki
Jest i Mijeczka.
damy, co?
Jak wy ładnie wyglądacie.
Mamuś, to jest
Wow. A gdzie wy się wybieracie, przepraszam?
na urodziny do koleżanki.
Czekamy na Mikulinę.
Długo Mikuś jeszcze będzie to jadł.
A on już zjadł. Teraz to się stroi. I lecimy na urodziny. Ja cię, Mikulina, jak ty fajowo wyglądasz. Znowu macie ślimaki?
Mhm. Znowu.
I ty też jak fajowo wyglądasz. Jakie okulary.
Kartonie.
Wow. Ile będziesz miała latek?
Pięć.
A Liluśka?
Siedem.
Siedem.
Ale duże dziewczyny. A mama?
To jest. A mama czterdzieści sześć.
Nie, mama.
Trzydzieści.
Ten cztery będzie kończyła dzisiaj.
Y, moja mama będzie za chwilkę.
Oj, super, jak za chwilkę. Halo Mija, fajnie wyglądasz. A pokaż się, Lili, ty. Wow, pięknie. Oski, ty też będziesz malowany? Ale fajowo.
Wow, ale czadersko wyglądacie. Masz, Mija.
Plaża, zima, zima, plaża, zima.
<laughs>
Plaża, zima!
Plaża zima. Dobra, Do widzenia, papa! Pa. Mijuszka, co ty tam jesz?
Nie powiem.
<laughs> Co ty tam zajadasz? A Lili, gdzie ty jesteś? Gdzie ona poszła? I już jej nie ma. Super.
Nadia, Nadia, Nadia! Jedną ręką chyba ładnie nagrywa.
Pyszny torcik? No, Mijuszka już zjadła. Imprezka się skończyła, ale Mijeczka dalej tutaj coś tańcuje. Jak było, kocie?
Super. I zobacz, co przyniosłam.
Fajowo. Jesteśmy już po imprezce. Dziewczyny wymęczone. Czy nie wymęczone?
Mogę się zobaczyć na plaży?
No, możesz się zobaczyć.
Opadło mi pióro.
No, troszkę opadło. Mijeczka, gdzie masz swój? Pięknie. Super imprezka.
Hello, tatiszka!
Cześć, słoneczko moje!
Hello,
Wyszły dziewczyny, a wróciły... Kto to wrócił? I nie poznaję tych dziewczynek.
Proszę.
Tam były mal malowaczki twarzy.
Malowaczki twarzy były?
Skoro zaczęli ciebie, to coś tam nie było.
No.
Proszę, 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 jest okno. Ostatnie okno zamontowane. Ale super teraz już wygląda.
Już górą nie wieje.
Pięknie wygląda. Chociaż tutaj tak w aparacie to nie widzicie. O, rozjaśniłam teraz.
Nie widzicie, że pięknie?
Nie no, teraz już widzę, że pięknie. Ale czy to jest równo? Na równo, równo.
Z czym równo?
Bo to były dwa okna u góry, tak?
Jakie dwa okna u góry? No są dwa.
Jed... Dwa są.
No.
Mhm.
To wstawiali najpierw jedno, potem drugie wstawiali.
Połączone. Mhm.
Nie, w sumie nie są połączone ze sobą.
Nie?
Nie, tylko to jest jakieś łączenie. Nie, chyba nie.
O, dziewczynki się bawią.
Nie wiem. Nie wiem, nie powiem ci, czy są połączone.
Patrz, jak kombinują już coś tam z plecaka, z plecaka wyjmują.
No już obeszliśmy, już obeszliśmy.
No dobra, co tam?
Dzisiaj to ci mówię, że się tylko ekipy to się tylko mijały. A tutaj przywieźli, tutaj z tej, z tej strony widać.
Co to jest?
No na klimatyzację.
Takie wielkie.
Z tego będą kanały.
Taka wata?
Wata z blachą. Z tego będą robili kanały.
A.
W międzyczasie przyjechał mierzyć bramę.
No. Mm.
No i z tymi łazienkami cały czas jest haja. Do łazienek to jest milion pytań.
No
I milion ustaleń.
to ja tam muszę być, bo ja dużo wiem więcej od ciebie.
No. No bardzo dużo. A ciebie nie ma.
No to dobra, ta szkoła.
Także nie wiem.
Tą szkołę chyba może...
Także nie wiem, przyjedziesz któregoś dnia, będzie na przykład garderoba zamurowana, tak jak u znajomych.
Nie wiem. <laughs> Nie, nie proszę, tylko nie rób tego.
No ale nie mówię, przenośni, że coś się może taka niespodzianka spotkać, jak przyjedziesz.
Co tam?
Przyjechali chłopaki.
Wow!
Wow! Rodzice, rodzice.
Rodzice, rodzice. Drzwi jak wyglądają, jak to pusto się nagle zrobiło. Wow. Fajnie.